G H K C U, parę słów na ten temat, bo ludzie słyszą G H i dostają dosłownie małpiego rozumu i myślą, że będą rośli jak dziki po żołędziach. To tak nie działa. G H K C U nie ma zbyt wiele wspólnego z G H, z hormonem wzrostu. Przede wszystkim, jeżeli mówimy o rzeczach podobnych, to może pozytywnie wpływać na cerę, skórę, ale nie sprawi, że będziecie rośli nagle. Po pierwsze, flaszka G H K C U kosztuje około dwieście złotych, pięćdziesiąt miligramów. Gdzie dostaniecie G H po dwie stówy? Jeżeli mówimy o faktycznych benefitach G H K C U, to właśnie wpływ na rozstępy, na skórę, na włosy, ale nie będzie ono wpływało na wasz rozrost, ani w górę, ani wszerz. G H K C U jest peptydem miedziowym i zazwyczaj, gdy rozpuszczacie go, wychodzi w kolorze niebieskim. Gdy używacie go, może być on troszeczkę bolesny i zostawiać siniaki, które po kuracji schodzą. G H K C U również nie wpływa na na przykład palenie tkanki tłuszczowej, tak jak hormon wzrostu ma te właściwości. Ale jeżeli byście właśnie szukali dobrego G H K C U, B P C, innych peptydów, M K, johimbiny, kardaryny, to tutaj macie link. Do później, przyjaciele, i obserwujcie ten kanał. A jeszcze co do stosowania. jeden miligram przez pięćdziesiąt dni, dzień w dzień.